Prawie. Chociaż bym sobie ten kilof kupił, bo jest fajny, podoba mi się. Fajny kilofik. Tego mam nowe barwy, barwa tęczorożec. Też spoko kilof. A, i można zwracać. Kurde, no nie mogę. Bym się zwrócił skina, bo brzydki się nie chce go mieć. Bym se kupił szkarłatną. Chyba pozbieramy na szkarłatną obrończyni. Witam dwie osoby i od razu 5 komentarzy. Najsik. To jest sklepik dzisiejszy. Ja wchodzę już na live, zobaczę, co się dzieje. Tutaj sporo osób wbiło. Zostawcie łapkę do góry, łapkę w górę. I montowany siema, siema Sałata i siema Justyna. Gra ze mną. Dzisiaj, tak, na pewno dzisiaj zagram w berkę, bo muszę wbić 100 fałdolców, bo zbieram na szkarłatną obrończyni, bo jest kozak. Pograłbym sobie. To da, jeśli chcecie ze mną zagrać, jeśli chcecie ze mną zagrać, to trzeba mieć suba na moim kanale, łapkę w górę i wtedy można zagrać. No, chyba, dobra, pozbieramy sobie na szkarłatną. Siema, pogląd. Szkoda. Dobra, jeśli ktoś chce ze mną zagrać, to zostawiajcie łapkę do góry, suba i wbijajcie do mnie do lobby. Mój nick to MajinGugus. Dodajcie mnie do znajomych, ja zaakceptuję. Tutaj w ogóle za dużo osób myślę. Zaproszenia. Dobra. Siema, siema, zostawcie łapkę w górę. Dopiero są dwie łapki w górę tylko. Emil, siema, już było 3 moderatorów? No to 8, jakieś 7 osób było. Najsik. Ale zostawcie łapkę w górę, kto jeszcze nie zostawił? Dopiero są 3. Jeszcze jedna lub dwie osoby nie zostawili łapkę w górę. Zaczynamy live, jak będą 4 łapki w górę. Zaczniemy wtedy grać. W ogóle fajny dzisiaj sklepik. Ona mi się podoba, bo jeszcze ma tą czapeczkę taką. I chyba na nią pozbieram. Albo na szturmowca, ale to jest gorszy. W ogóle dodali podarunki. Kup jako podarunek. Albo włącz. Nie mogę włączyć. Regulamin. Łapa w górę, sub i dzwonek. Tak, Wiktor, dobrze. Dawaj arenę, sala. O, 5 łapek, dobra, zaczynamy live'a, bo dobiliście 5 łapek. Gramy. No, na razie nie chcę, mam 100, 101 punktów, ale... Dobra, zagramy sobie dwie rundy na Tiltedach na arenie i potem polecimy na tego. Potem polecimy na Potem polecimy robić misję, bo ja muszę wbić, bo ja chcę mieć dzisiaj tą szkarłatną obręczyni, a za niedługo kupię sobie ten pak, a ja 102. Nice. Ja też grałem w ratowanie i jeszcze będę grać w ratowanie L Pro. Dobra, a potem ze mną zagrasz? Justyna, jeśli chcesz, to teraz możemy sobie zagrać. O Jezu, ping. Ping mi skacze. Będę miał lagi. Szkoda. Ale będę miał ping, no ale... Dobra, polecę na leniwym, bo miałem lecieć na Tiltedy, no ale... Tu. A ja mam 150. Dobra, bo ja nie gram. Dacie łapy i suby, ale mój brat gra. Spoko. O Jezu. Jakby coś, to jest moja pierwsza gierka, więc... Będę padać jak mucha, ale... Tutaj, ale potem ja, no spoko. Twój brat może zagrać ze mną, ale musi dać łapkę i suba. A ile ma twój brat lat? Odłóż tego PM-a. Gościu z PM-a do mnie strzelał, agresywny. Pierwszy frag. 102 punkty. Szybciej pompę zrobię. Jakie masz KD? Nie wiem. Około 1,30. Coś tak. Jezu, nie. Nie się boję już.
Dobra. A masz kod twórcy? Nie, właśnie nie wiem, jak mam go założyć, a szkoda, bo bym sobie założył chętnie. Ale nie wiem jak. Nie, na razie nie chcę grać parkouru na kreatywnym. Ten gość tu przyjdzie? Dobra, chyba gdzieś poszedł. Byśmy customy pograli, no ale ja nie wiem jak. Nie mam kodu, bo ja nie wiem, jak mam zrobić nawet ten kod. Jakbyście mi wytłumaczyli. Ale jak ja mam napisać do ich? Nawet nie wiem, jak muszę do nich napisać. To jeszcze, no to... No to jeszcze brakuje. Nie, nie muszę mieć. Bo jak gościu ma 581 subów, a ma kod twórcy. Ma swój kod. A ma 580 ileś subów. To co mówisz, że masz 102 punkty? O, oszuście ty. No tak, ale customu od 1K. Ale, no, ale mi chodzi o kod twórcy na razie. Ja chcę kod twórcy sobie załatwić. Swój kod. Mi chodzi, jak on załatwić swój kod sobie. Jakbyście mi pomogli kod, to by było super. Co to było? Jak ja słyszałem jakieś wiwo, wiwo. Jabłko. Zobacz poradnik na to. Nie, no to najwyżej po live, ale jakby ktoś mi teraz wytłumaczył, to by było git. Nie, dobra, czekaj. Spróbuję tam. O, to ja mam 106 punktów.
Ja zobaczę, to weź coś zobacz i mi wytłumacz. To wtedy bym sobie wpisał swój kod, właśnie by było bardzo, byłbym bardzo wam wdzięczny. I może bym wtedy zrobił szybciej konkurs. Elo, siema Distreamowicz. Siema, jeśli jesteś nowy, to możesz zostawić suba i łapkę w górę. Jeśli chcesz. Jeśli chcesz oczywiście. O Jezu, misklik. To ja, Gamerwitch. A, to siema Gamerwitch. Czemu nie grasz na swoim koncie, Gamerwitch? O. A, serio? Elo, no siema, Gamer, ale... Czemu nie jesteś na swoim koncie? Miałeś inne konto, przecież miałeś Gamerwitch. To jakiś gościu dostał w mordę. Te głupie drzewo, no. Zaraz mi wytłumaczysz. Nie, kucnął, ja tylko zmieniłem nazwę. Aj, kucnął akurat. Był bar, ale kucnął, dobra. Już wiem, jak to zrobić. No sałata, to mów, tłumacz. Tłumacz mi, jak to trzeba zrobić. Ja chętnie posłucham sobie. No dobra, nie musisz podawać mojego prawdziwego imienia, bo będę mówić przez bić w ten link. Dobra, no wybiłem, ale dobra, to ja wejdę w komentarze teraz. Poczekajcie, może chyba nie będziecie nic widzieć, ale to tylko na chwilę teraz to robię. Bo muszę wyświetlić komentarze. Napiszcie mi, co mam dalej robić.
Wesprzyj twórcę przez twórcę Fortnite. Czołem wszystkim. W ostatnim roku na YouTube, Twitch i inne platformy nieprawidłowne liści dzieł inspirowanych Fortnite Hunt wszystkich Przejdź do sklepu z przedmiotami w Battle Royale lub z zakładki łupy w kampanii ratowania świata i wybierz opcję Wesprzyj twórcę. W okienku wpisz epicki tag twórcy, którego chcesz wspierać w trakcie akcji. No i co ja mam teraz zrobić? Muszę to czytać, czy mogę to ominąć? Ja wybrałem twórcę programu, wszystkie mogące, które należy się zdobyć w trakcie gry z akcji lub konkursów, a także te, które zostały zakupione. System pamięta wybranego przez Ciebie twórcę przez 14 dni. Do upływanego czasu. Napisz mi ktoś, czy muszę to czytać. Tego samego twórcę lub wesprzeć kogoś innego. Jeśli wybierzesz twórcę przed nocą w niedzielę, otrzyma on udział z Twoich zakupów za v dolce chwilę. I co ja mam teraz zrobić? Halo, sałata. Tam masz takie coś. Dobra, grasz, nie mam cię wyznaję, to nie wiem. Ej, sałata, dasz mi suba, poczekaj. Tam masz takie coś. Mamy lista wyszukiwania, albo mam do programu przejdź na stronę akcję wesprzyj twórcę. Jaki masz nick? Mam nick MajinGugus. Na niebiesko strona akcji wesprzyj twórcę. No tak, nakliknąłem w to. No mam to, ale nie mogę to nakliknąć. O, dobra, jestem, no. I mam nakliknąć zgłoś się teraz? I mam nakliknąć zgłoś się teraz. Tak? Teraz mam nakliknąć zgłoś się teraz? No nie mogę, bo teraz coś robię. Teraz mam nakliknąć zgłoś się teraz? Tak. Zgłoś się teraz. A, i muszę podać swój adres, e-mail i hasło. Tak? Halo. Tak? Tak, czy nie?
Ale czyli mam się zalogować, tak? Czyli mam wpisać adres i e-mail i hasło? Tak czy nie? Tak? Tak czy nie? No halo. Dobra, robimy tak. Będziecie widzieć teraz coś chyba... Chyba coś będziecie widzieć, ale... Czekajcie. Widzicie to czy nie?